Dzień dobry, witam serdecznie. Cezary Andrzejczyk i to jest Biznes Focus. A jeśli Biznes Focus, to tematy bardzo powiązane z biznesem, technologią, takie, które mogą Państwa interesować zarówno od strony inwestycyjnej, jak i od strony konsumenta. Dzisiaj będę rozmawiał z moim gościem o polskiej technologii, która prawdopodobnie ma dużą szansę, żeby podbić globalne rynki, jeśli chodzi o sektor spożywczy. Gościem Biznes Focus jest pan Andrzej Wolan, prezes spółki Fresh Inset. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie prezesie, to na początku chciałbym pana zapytać przede wszystkim o to, jak technologia Fresh Inset z uznanie inwestorów, uznanie rynku zdobyła, czym się wyróżniła, bo w skrócie tylko powiem, zanim pozwolę panu rozwinąć tą myśl, że mówimy o technologii, która ma przedłużać świeżość warzyw, owoców, kwiatów przede wszystkim, z tego co pamiętam, a więc technologia, która przede wszystkim przy transporcie tego typu produktów znajduje zastosowanie.
Mhm.
Ale zanim powie pan o szczegółach tego, jak to działa i czym się rzeczywiście wyróżnia i dlaczego tak dobrze wam idzie, to chciałem się dowiedzieć, jak powstała spółka Fresh Inset, skąd pomysł na to, no i bo wiem, że jesteście z Torunia i zaczynacie, i zaczęliście już ekspansję zresztą zagraniczną.
Mhm. Mhm.
Bardzo ciekawa umowa z firmą Janssen, co niedawno było komunikowane, część dużego koncernu Johnson & Johnson.
Mhm.
Ale zanim do tego przejdziemy, bo chciałbym rzeczywiście, żeby pan też o tym opowiedział, to na początek troszkę słów tytułem wstępu o historii i o tym, skąd w ogóle pomysł na Fresh Inset.
To prawda, spółka ma w swojej ofercie przełomowe rozwiązanie i powstaliśmy w 2017 roku. Na początku pierwszym inwestorem w spółce był Synthes Technologies, a następnie dołączył w ramach Bridge Alpha spółka Infini, i od tego momentu zaczęliśmy się rozwijać i na bazie naszego własnego autorskiego rozwiązania oferować produkty, które służą, tak jak pan powiedział, do przedłużania trwałości owoców, warzyw i kwiatów ciętych. Na początku naszej działalności zajęliśmy się dopracowaniem technologii, opracowaniem i dopracowaniem technologii, a teraz już po tych kilku latach działalności, już prawie 5 latach działalności, zaczynamy naszą ekspansję głównie na rynki producentów owoców i warzyw, czyli głównie na rynki Ameryki Południowej. Tak w wielkim skrócie można powiedzieć o naszej historii.
No właśnie. I teraz ta umowa chociażby podpisana nie tak dawno z firmą Janssen, czyli jednak gigantem farmaceutycznym, pokazuje, że zastosowanie technologii, którą stosujecie i którą wymyśliliście, może być przydatne i może mieć zastosowanie w wielu różnych obszarach. Na czym polega ta umowa i dlaczego Johnson & Johnson, no bo Janssen to część Johnson & Johnson, się do was zgłosiła?
Otóż tak, tak jak powiedziałem, rozwijamy tą technologię od 2017 roku na bazie naszych wcześniejszych dokonań naukowych i doświadczeń. I przez ostatnie lata, prowadząc testy zarówno w ośrodkach naukowych, jak i z użytkownikami tej technologii, czyli producentami owoców, warzyw i kwiatów, udowodniliśmy skuteczność. I to jest najważniejsze. Skuteczność w naszym rozumieniu to jest przedłużenie tak zwanego shelf life, czyli trwałości owoców, warzyw i w przypadku kwiatów ciętych vase life, czyli trwałości wazonowej. Udowodniliśmy i jak udowodniliśmy tą skuteczność, to firma Janssen, czyli Johnson & Johnson, poprzez nasze kontakty wcześniejsze i dokonania postanowiła z nami podpisać umowę, która pozwala firmie testować na rynkach producenckich, na wielu rynkach, nie wszystkich, ale wielu rynkach nasze produkty. Czyli w ramach tej umowy firma Janssen będzie testowała produkty, czyli nasze funkcjonalne naklejki, funkcjonalne etykiety na wybranych przez siebie owocach i warzywach, na wybranych rynkach, żeby przekonać się, albo dodatkowo przekonać się o skuteczności, o tym, co dla ich odbiorców, czy dla klientów firmy Janssen nasze produkty mogą zaoferować. A mogą wiele, mogą bardzo wiele, czyli przedłużenie, zmniejszenie marnowania żywności, zmniejszenie strat podczas tego całego procesu produkcyjno-logistyczno-transportowego. Także jesteśmy przekonani, że testy i nasza współpraca zakończy się pozytywnie, bo przez kilka lat naszej pracy, wykonywania setek, ponad 120 różnego rodzaju testów, udowodniliśmy skuteczność naszych rozwiązań.
Panie prezesie, zanim zapytam o kwestię finansów, finansowania, rund, które pozyskaliście i również o to, jakie są wasze plany dalszego rozwoju i inwestycji, to zapytam o taką bardzo prostą rzecz. Jakby pan mógł wyjaśnić w takich prostych słowach, tak trochę organoleptycznie, jak ta technologia działa, żeby ludzie zrozumieli. To znaczy mamy jakieś warzywa, owoce, one oczywiście są transportowane, często wiele, wiele kilometrów. To trwa. Co powoduje, jak działa wasza technologia, że ta świeżość jest przedłużana?
Okay. Każdy owoc, warzywo i kwiaty generalnie wydziela tak zwany cząsteczkę etylenu. To jest naturalny hormon, który jest wydzielany przez owoce, warzywa i kwiaty. I ten hormon daje sygnał roślinom, żeby zaczęły dojrzewać, no a w rezultacie, że psuć się, dojrzewać i przejrzewać. No i my, można powiedzieć, zakłócamy ten sygnał. My produkujemy substancję aktywną, która nazywa się 1-MCP, która blokuje receptory etylenowe i roślina, która, czy owoc, warzywo, czy kwiat, który ma zablokowany receptor etylenowy, nie dostaje tego sygnału, żeby zaczęło dojrzewać, przejrzewać, no i psuć się, można powiedzieć. Czyli blokujemy dojrzewanie, oczywiście przez jakiś czas, ponieważ jak już po tym czasie transportu, kiedy już owoc dociera do sklepu, do klienta, ten proces dojrzewania jest kontynuowany i owoc, warzywo zyskuje pełnię swoich wartości odżywczych, walorów smakowych, ale dzięki zastosowaniu tej substancji aktywnej 1-MCP jesteśmy w stanie przedłużyć albo pomóc roślinie, pomóc owocu, warzywu, kwiatom przeżyć ten czas transportu, w skrócie mówiąc.
No dobrze, a ile lat trwało dojście do takiego momentu, kiedy można było stwierdzić, że to rozwiązanie jest gotowe i będzie można je komercjalizować? Ile to, chodzi o takie prace naukowe, ile to trwało, jeśli może pan zdradzić?
Samą substancją aktywną 1-MCP zajmujemy się od 2012 roku. Od 2016 roku trwały prace nad nową formą, czyli nad tą formą, którą my się teraz zajmujemy, czyli funkcjonalnymi etykietami, naklejkami i opakowaniami. I od 2017 roku, kiedy na początku 2018 roku złożyliśmy zgłoszenie patentowe dotyczące tej technologii. Ta technologia była rozwijana i obecnie technologia jest już na tyle rozwinięta, możemy stosować nasze rozwiązanie na praktycznie wszystkich materiałach. Jest ono bardzo uniwersalne, w wszystkich materiałach opakowaniowych i technologia jest wprowadzana. Także sam rozwój technologii, nasze doświadczenia zajęły nam kilka dobrych lat, ale tak naprawdę od 2017 roku do 2019 to były te prace, które trwały i można powiedzieć nadal trwają w jakimś tam zakresie. My udoskonalamy nasz produkt, ale te główne prace to było około 3 lat, dodając oczywiście kilka lat doświadczenia z samą substancją aktywną.
No dobrze, wiem, że ten ostatni rok, to znaczy rok 2022, no to między innymi zamknięcie rundy A, gdzie udało wam się zebrać łącznie 10 milionów złotych. No przeprowadzaliście też testy wdrożeniowe na różnych rynkach, między innymi, tak jak pan powiedział, w Ameryce Południowej i przygotowywaliście się do komercjalizacji. No to jakby pan mógł powiedzieć, jak ta runda wyglądała? Czy dosyć prosto było te pieniądze od akcjonariuszy zebrać? Czy jednak troszkę to trwa, troszkę rozmów trzeba odbyć, a może ta technologia jest tak przekonująca i tak się łatwo przekonuje inwestorów do tego, żeby w nią inwestowali, bo jak wiadomo, marnowanie żywności jest potężnym problemem, że bez problemu te 10 milionów udało się wam zebrać.
Powiem tak, było prosto, to znaczy nasi inwestorzy wierzą w spółkę i pozyskaliśmy tą kolejną rundę właśnie od naszych inwestorów dotychczasowych. Ja powiem, że było prosto, oczywiście cały proces trwa i przeprowadzenie go wymaga wiele, wiele pracy, ale jeśli chodzi o zaufanie, jeśli chodzi o wiarę w naszą spółkę, bo ona ma podstawy oczywiście, to te wyniki, które dostarczamy, czy kamienie milowe, które osiągamy podczas naszej pracy, one udowadniają, że warto w naszą spółkę inwestować i to się dzieje. To, tak jak wam powiedział, 10 milionów udało nam się w tej rundzie A zebrać i dzięki naszym inwestorom, którzy nam zaufali po raz kolejny, było to łatwe, jednym słowem.
Wiem, że zespół, który tworzy Fresh Inset, bo pan jest prezesem, ale są jeszcze dwaj główni tacy ludzie, którzy są odpowiedzialni za to, w jakim punkcie jesteście teraz.
Tak.
Macie też background naukowy i rozumiem, że te lata pracy nad tym rozwiązaniem doprowadziły was w końcu do momentu, w którym można to rozwiązanie komercjalizować.
Tak.
A jak trudno jest w ogóle wpaść na pomysł takiego rozwiązania, na przykład dla sektora spożywczego, czy dla logistyki, czy dla transportu, które w sposób praktyczny może być wykorzystywane, a jednocześnie ma się jakikolwiek stopień pewności, że uda się również to skomercjalizować. No bo jak wiadomo, często te rozwiązania naukowe próbują wchodzić do biznesu, ale nie zawsze im się to udaje. Czy wasza droga była, już teraz kontynuując pytanie trochę dotyczące tej rundy finansowej z 2022, czy wasza droga do tej komercjalizacji była dosyć prosta, czy jednak sporo wysiłku was to kosztowało, żeby znaleźć się tu, gdzie jesteście teraz?
No kluczem są odpowiedni ludzie i odpowiedni ludzie zarówno ze strony tej naukowej i badań i rozwoju R&D, których mamy fantastyczny, fantastyczny zespół, zarówno jeśli chodzi o chemików, którzy tworzą tą substancję czynną, jak również od osób, które zajmują się testami skuteczności, które są dla nas niezwykle istotne, jak osób, które zajmują się sprawami rejestracyjnymi, które też w przypadku 1MCP i produktów na nim opartego są też bardzo ważne. Czyli my mamy zespół zarówno tej od spraw R&D niezwykle mocny, ale również zespół od spraw finansowych czy inwestycyjnych, czy całej naszej struktury korporacyjnej i całej naszego finansowania też no, niezwykle profesjonalny i to jest może banał czy frazes, ale tak naprawdę no, fantastycznie nam się pracuje i mając specjalistów, tak jak powiedziałem, od spraw R&D, mając specjalistów od sprawy pozyskiwania pieniędzy, pozyskiwania rund finansowania, pracuje się fantastycznie. I ja oczywiście mamy olbrzymie, bardzo dużo pracy, ale to jest bardzo pozytywne, to znaczy super się dzieje, wszystkie rzeczy idą nam, można powiedzieć, fantastycznie. Robimy wiele testów, trwają procesy rejestracyjne, które postępują zgodnie z harmonogramem. I ja uważam, że no, aż żeby nie zapeszyć, no wszystko wygląda bardzo dobrze, z mojego punktu widzenia oczywiście. Ale tak jak już mówimy o zespole, to jesteśmy jednym z chyba z bardziej międzynarodowych zespołów, bo pracujemy na wszystkich głównych rynkach producentów owoców, warzyw i kwiatów i to jest Ameryka Południowa, jak Argentyna, Chile, Peru, Brazylia, Ekwador, Stany Zjednoczone, Kanada. Pracujemy w Afryce, w RPA, w Kenii i innych krajach, oczywiście w Europie. Wszędzie tam pracują mamy naszych pracowników lub osoby z nami współpracujące. Także jest to olbrzymi zespół, który powoduje, że nasza technologia jest coraz bardziej rozpoznawalna i ma ten wielki potencjał na rozwój.
Panie prezesie, to teraz zapytam o dalsze plany, o to, jaką macie strategię rozwoju. Przygotowując się do naszej rozmowy, wyczytałem, że w pierwszej połowie 2023 jest planowana runda B, jeśli chodzi o pozyskiwanie finansowania, bo z tego, co również udało mi się dowiedzieć, to pieniądze z tej rundy A idą przede wszystkim na to rejestrowanie produktu na różnych rynkach, bo to jest kosztowne. To proszę powiedzieć, jakie dalsze plany, co w tym roku macie na celu przede wszystkim. No i w kolejne lata, jakie są wasze ambicje, jakie są wasze plany, co zamierzacie?
W tym pierwszym półroczu 2023 roku chcemy pozyskać rundę od inwestorów prywatnych w wysokości do 10 milionów dolarów.
Mhm.
I ta runda jest przeznaczona na to, co my do tej pory robimy, czyli kontynuowanie procesów rejestracji w głównych krajach producentów żywności, jak również oczywiście rozwój biznesu, który będzie już polegał po procesach rejestracji na rozwoju naszych możliwości sprzedażowych i współpracy z partnerami. Także to Tak jak pan powiedział, bardzo duże koszty związane z procesami rejestracji, ochroną naszego IP, jak również rozwijaniem sprzedaży naszych produktów czy współpracy z partnerami. Na różnych rynkach będziemy to robili w różny sposób, ale głównie ta runda ma być właśnie przeznaczona na rejestrację, na rozwój zespołu, rozwój naszych sił sprzedażowych.
To teraz, jakby pan pozwolił chwilkę, chciałem się dowiedzieć, ile łącznie osób pracuje w Fresh Inset, jaka to jest grupa ludzi, ilu macie procentowo, chociaż tak mniej więcej, naukowców, a ile ludzi z innych specjalizacji, innych dziedzin, bo zakładam, że i sprzedawcy są wam potrzebni, i marketingowcy, i może logistycy, i HR i tak dalej, to jaka mniej więcej jest obecnie skala tej działalności i czy to się będzie zwiększać? Jak to wygląda?
To jest tak, sam zespół, jeśli chodzi o rozwój produktu, zespół naukowy, który pracuje nad rozwojem formulacji, rozwojem nowych produktów i udoskonaleniem pracy, to jest zespół ośmioosobowy obecnie. Mamy zespół dotyczący, czyli to jest zespół taki, który pracuje nad nowymi materiałami, czy nad formulacją, nad procesami druku naszych mieszanin. Kolejne osoby to są osoby skoncentrowane na procesach rejestracyjnych i to są zarówno nasze zasoby wewnętrzne, czyli 4 osoby pracujące przy procesach rejestracyjnych, jak również współpracujemy siłą rzeczy z podmiotami, specjalistami w swojej dziedzinie, chociażby w Brazylii, w Stanach Zjednoczonych, które koordynują procesy rejestracji, oczywiście przy naszym udziale. No i mamy całą rzeszę pracowników czy osoby, które z nami współpracują, które bezpośrednio mają kontakt z producentami. To jest 6 osób w Ameryce Południowej, 2 osoby w Stanach Zjednoczonych. Plus oczywiście, tak jak powiedziałem, pracujemy z wieloma konsultantami, z wieloma osobami, które pomagają nam ten biznes rozwijać. Czyli ogólnie pracuje nas nad rozwojem bezpośrednio, to jest około zespół 20-osobowy, podzielony, tak jak powiedziałem, na takie zespoły, które dotyczą testów, rejestracji i rozwoju produktu.
Mhm. Super.
I oczywiście będziemy w kolejnych rundach będziemy zwiększali zespół, które zespoły, szczególnie te zespoły, które i pracowników, będzie zwiększała się liczba pracowników, tych, którzy są już bezpośrednio związani z rozwojem, ze sprzedażą, z rozwojem biznesu w ten sposób.
Jasne. Panie prezesie, to na koniec zapytam, o to, może taka ciekawostka, który kraj, czy na którym rynku odczuliście takie najcieplejsze przyjęcie? Gdzie było największe zainteresowanie wami? Bo jednak firma z Polski, te rynki, na których mocno działacie, są takie dosyć odległe od nas. Ameryka Łacińska, Ameryka Południowa, Stany Zjednoczone. Gdzie byliście tak najlepiej przyjęci? Gdzie poczuliście, że tu i teraz bardzo szybko ten rynek czy ten producent potrzebuje waszego rozwiązania?
Ja powiem tak, wszędzie tam, gdzie robimy testy i udowadniamy skuteczność. W Argentynie sprzedajemy już nasz produkt, głównie do zastosowań na gruszkach, bo bardzo dobrze reagują, bardzo dobrze przechowują się, bardzo dobrze podczas transportu.
Mhm.
Fantastyczne, pomagamy producentom gruszek praktycznie w 100% przechować ich produkty. Argentyna to jest pierwszy kraj, ale fantastyczne mamy wyniki w Peru, który będzie kolejnym krajem, gdzie będziemy sprzedawali prawdopodobnie w trzecim kwartale czy czwartym kwartale tego roku, jak uzyskamy rejestrację, bo już procesy rejestracyjne trwają, trwa ewaluacja naszego zgłoszenia i tam producenci limonek, producenci borówek, producenci winogron i tak dalej, i tak dalej. No, bardzo pozytywny feedback mamy od nich i to jest rozwiązanie, na które czekali. Także w każdym kraju, w którym robimy testy, każdy producent, czy to jest hurtownik, czy to jest osoba, czy to jest firma dystrybuująca, bardzo pozytywnie odnoszą się do naszych produktów. Fantastyczne mamy wyniki również w Kenii, testując nasze rozwiązanie na ciętych kwiatach i jako rozwiązanie, które jest bezpieczne, może wyprzeć z rynku inne rozwiązania, które są do tej pory używane, które są niestety dla środowiska nie tak korzystne jak stosowanie funkcjonalnych etykiet całkowicie bezpiecznych dla użytkownika, całkowicie bezpiecznych dla środowiska. Także wszędzie tam, gdzie możemy i tam, gdzie dajemy dodatkową wartość, a ona jest bardzo, bardzo wysoka, no to jesteśmy pozytywnie postrzegani i nie ma to znaczenia, że jesteśmy firmą z Polski. Współpracując z specjalistami z branży, czyli też naszymi pracownikami, którzy mają olbrzymie kontakty i doświadczenie, no, nie mamy żadnej bariery wejścia praktycznie na żaden rynek, na którym pracujemy.
Pan Andrzej Wolan, prezes spółki technologicznej Fresh Inset, był gościem Biznes Focus. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję za spotkanie. Dziękuję Państwu.
Trzymamy kciuki za Fresh Inset, obserwujmy, jak nasza polska technologia podbija zagraniczne rynki i jak wspiera i pomaga rozwiązywać bardzo poważny problem, jakim jest marnowanie żywności. Fresh Inset na pewno warto obserwować. Spółkę z Torunia.
Zdecydowanie.
Jeszcze raz dziękuję i z Państwem oczywiście widzimy się jak zawsze w czwartek o 13:30 w Comparik 24 TV.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję i do zobaczenia.